Milusiński album Flurry Heart, strona czwarta. Magia uroczych znaczków, czyli dlaczego mój boczek jest gładki. Jedną z najbardziej niesamowitych rzeczy u kucyków jest coś, co cię jeszcze nie spotkało, Flurry Heart. Ale z pewnością będziesz miała na ten temat mnóstwo, mnóstwo pytań. Gdy kucyki dorastają, dzieje się coś magicznego. Każdy z nas dostaje uroczy znaczek! To taki specjalny znak, który pokazuje światu, kim jesteś i co kochasz robić. Widzisz? Twoja ciocia Pinkie Pie ma balony, bo uwielbiam urządzać przyjęcia i uszczęśliwiać kucyki. Niektóre kucyki dostają swoje znaczki szybciej, a niektóre później. Zdarza się, że kilka kucyków otrzymuje je w tej samej chwili, bo są ze sobą mocno związane. <laughs> Fajne, co? Czasem to stresujące, nie wiedzieć, jaki się będzie miało znaczek. Niektóre kucyki robią dosłownie wszystko, żeby się tego dowiedzieć. Ale nic na siłę. Znaczki pojawiają się w odpowiednim momencie, a gdy tak się stanie, to zawsze jest strzał w dziesiątkę. Wszystkie nerwy i obawy po prostu się rozpływają. Ah, ale znaczkowa magia na tym się nie kończy. Trzeba uważać, bo można dostać znaczkowej ospy. O, okropność! Albo twój znaczek zamienia się ze znaczkiem innego kucyka i tylko dzięki przyjaciołom wracasz do normalności. Zdarzają się nawet kucyki, które chcą ukraść twój znaczek i w zamian dać ci jakieś byle co. O, no nie wiem, szok, co nie? Tyle rzeczy się może wydarzyć! O, Pinkie, nie tak szybko. Bip, bip, bip. Do tych spraw wrócimy później. A ty po prostu bądź najlepszą sobą, jaką możesz być. Magia zrobi resztę, a twój znaczek pokaże światu, że jesteś wyjątkowa i wspaniała! I dlatego znaczki są super!